mówić rzeczy okropnych, ale ja przyjechałem do was dzisiaj samochodem i będę wracał od was samochodem. A kto może mi zagwarantować, że mnie pod koła nie wpadnie ktoś?
Nie no, panie profesorze.
Nie, ale na przykład mówię. Ja mam nadzieję, że nie. Jestem prawie pewien, że nie. To samo dotyczy emocji. Nie może człowiek powiedzieć na końcu, ja byłem niezdolny do miłości. Nie. To nieprawda. On był zdolny, tylko okoliczności jego życia, akcja życia, którą przeżył, nie sprzyjała temu, że on na przykład nikogo nie pokochał. Można by uświadomić sobie, co ja przez ten czas tej fabuły przeżyłem. Czym jest teatr? Teatr jest miejscem. Każdy teatr, to ja nie mówię o teatrze, który polega na tym, że jest scena i widownia. Film jest teatrem, nabożeństwo jest teatrem, wszystko jest teatrem. To, co teraz robimy, jest teatrem, ponieważ są ludzie, którzy przyszli czegoś posłuchać, wziąć udział w tej dyskusji i będziemy się wzajemnie o jakichś swoich racjach przekonywać. Jeżeli więc jest widz i aktor, czyli ten człowiek, który działa, bo słowo aktor w polszczyźnie jest wzięte z łaciny od czasownika ago, agere, egi, actum, czyli działać. Aktor to jest działacz. To jest człowiek, który ma wpływać na intelekt, wyobraźnię drugiego człowieka. Zastanówmy się, dlaczego Szaman w prymitywnych plemionach się charakteryzuje, maluje sobie na twarzy jakiegoś smoka, czy psa, czy tam cokolwiek. I dopiero wtedy zaklina deszcz. Dlaczego się posługuje takim chwytem?
Rytuał magiczny byłby bardziej przekonujący, gdyby taki szaman nie występował w meloniku z drewnianą laseczką, tylko omalowany tatuażami, barwami jakimiś wojennymi.
No, ale to jest sprawa obyczajowości takiej, powiedzmy, że on... No dobrze, ale załóżmy, że tak, że, ale wszystko jedno, czy byłby z laseczką, czy byłby w masce, on by się na kogoś ucharakteryzował, prawda?
Chodzi o standardy danej kultury.
Dlaczego? Dlaczego on to robi? Mnie to zastanawia.
Wydaje mi się, że on chce być bardziej wyrazisty, zarówno dla siebie, i dla ludzi, którym on ma przekazać coś, jakąś po prostu
Blisko jesteśmy. Ja przecież nie mam też definitywnej odpowiedzi, ale domyślam się.
siebie samego chce dowartościować, tak mi się wydaje.
W tym momencie on przestaje być zwykłym, szarym człowiekiem, członkiem tego plemienia, tylko staje się jakby bóstwem, kimś na piedestale, na kogo się patrzy i w tym momencie automatycznie się wierzy. On wygląda inaczej niż ja, bo zwykły człowiek, jeżeli by powiedział się, że on ma właśnie spowodować deszcz, coś takiego, to by nikt nie uwierzył.
Czyli gdyby to przyszedł ich znajomy,
To by nikt nie uwierzył.
to ich wiara byłaby słabsza w to, co on robi. No, czy by mu się udało ten deszcz sprowadzić, czy nie, to już jest rzecz wtórna. Ale po to, żeby zarazić ich pewną emocją, bo przecież oni potem biorą udział w tym teatrze, często bardzo aktywnie, dużo aktywniej niż my. No a my coś robimy podobnego na koncertach rockowych na przykład.
które, no tak, no ale przecież to też jest teatr, no co robi Michael Jackson czy Tina Turner, no to jest wielki teatr. Otóż myślę, że wszyscy mamy jakąś rację. Pani może jakby tak no najbliżej nazwała to, co mnie się wydaje być w tym istotne. To znaczy, że on się po to przebiera, żeby pokazać, że jestem kimś innym, że ja nie jestem moim znajomym, waszym znajomym, który tu przyszedł i teraz ma w sobie jakąś moc, ponieważ wiara tych słuchaczy, tych widzów będzie oczywiście mniejsza, słabsza. Dlaczego ja o tym szamanie powiedziałem? Dlatego, że jest pewien element aktorstwa, który dzisiaj jak gdyby zaczyna zanikać, a moim zdaniem jest to najistotniejszym elementem tego, co to jest aktorstwo. Myśmy się przyzwyczaili patrzeć na aktorów jako na pewne typy ludzkie. Ja myślę, że to jest skutek tego, że film lansował zawsze pewnego rodzaju osobowości. To znaczy ten aktor był zawsze taki sam. Myśmy chodzili, czy chodzimy nadal po to, żeby zobaczyć. Ja w tej chwili, jeśli powiem jakieś nazwisko, proszę broń Boże nie myśleć, że ja mówię to w sposób lekceważący o którymkolwiek z moich kolegów. Jeśli idziemy na film z Bogusławem Lindą, to spodziewamy się, niesłusznie, ale wy na pewno, bo już innego go nie znacie, że zobaczycie silnego mężczyznę, macho, człowieka, który rozstrzyga w sposób twardy, męski problemy, które mu scenariusz narzuca. I my takiego Lindę chcemy zobaczyć. Naszym błędem lub waszym błędem jest to, że na przykład nie widzieliście go w filmie Kobieta samotna, gdzie grał małego prowincjonalnego, zagubionego listonosza w fantastyczny sposób, czyli wykreował z siebie zupełnie innego człowieka. Jeśli z dzisiejszego spotkania wyjdziemy z pewną świadomością, umiejętnością czy próbą rozbudzenia swojej wyobraźni, jak to jest, że w tym człowieku jest taki, taki i taki człowiek. Pokażmy taki kawałek zmontowany tutaj dla naszych potrzeb z trzech jednoaktówek Czechowa, które kiedyś grał w ciągu jednego wieczoru wielki polski, nieżyjący niestety aktor Tadeusz Łomnicki.
No właśnie. Panie profesorze, my też obejrzymy.
A najchętniej, ja z przyjemnością.
Z przyjemnością.